Cześć widzowie. Akurat się baza otworzyła. I otwieram i nowy odcinek ze Steal a Brainrot. Wczoraj udało nam się włączyć Using i ten mamy takie Bombardiro Krokodilo. Ile trwa film? Jest drugi. No właśnie, też nie wie. Drugi. 50 sekund. Ok. Ok, witam widzowie. Okej, to kolega też się wita. Zdrowie pyta. Jak to widzowie? A! A! Gdzie jest? Widzowie, widzicie go? No nie! Ła! 24 minuty. Wow, wow. I dobra.
Pipi potato.
O, czekajcie. Co? A, gwarantowany legendarny. Dobra, 4 minuty, widzowie. Ja sobie wejdę tutaj. I ty. Patrzcie, jak fajnie skakać. Ła! Przeleciałem. Potato! Potato! Zakradniemy, widzowie. Zobaczymy sobie bazę. Wow! Wow! No też masz. Zibra, zubra, zibra mi.
Zibra, zubra, zibralini.
Tam jest za garażem. Ła! Nie. A!
No nie! Złapał. Szybko, szybko, szybko. Nie, nie, nie daj. Ła, baza! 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 O. Baza oczywiście będą. Tylko jestem chory i pada deszcz. Nie mogę tego nagrać. A tak ogólnie to odcinków mamy od zagrzmocenia.
Boneca Ambalabu.
Tylko wiecie, to trzeba pamiętać, nie? Żeby wstawać. Gdzie mój Sigma Boy? Ty, kurde, ty. Patrzcie, widzowie, stoi tu, się tworzy tu. Niech sobie go wezmę. Na razie to. Dam i go zobaczyć. Co jest? No dobra. Widzowie, 19 minut. Topujcie, topujcie, topujemy, topujemy. Topujemy lajki, lajki, lajki. Na 26 lajków. Będzie specjal. Piwo specjal. No tak, Sigma Boy. Tak, to ja. Dr. White. Dr. White. Zacięła baza. I się. I co jest? Co jest? Co jest? Szybko, szybko, szybko. Widzowie, otwarta jest nasza baza. Musimy to wyratować. Jesteśmy Sigma. Idealnie. Kto to kradnie? Kto kradnie Sigma Boy? Biegniemy.
No, musimy to powiedzieć koledze. No, musimy powiedzieć. Po prostu. No nie wiedziałem, że chce tego Sigma Boya.
Rhino Toasterino.
Ale oni by mnie i tak walnęli. Uciekam! Uciekam, widzowie. Się takie rozróby dzieją. Nie, bo chyba jest otwarta. Otwarta! Widzowie! Baza, nie ma co się mazać! Ui! Jaka zamki. Mówię. 15 minut. Ile trwa film? 7. To na trzecim filmie zobaczycie, że coś dostaniemy z maszyny czarów. 220 tysięcy. Baza, chciałoby się mazać. Weź zaraża, wejdź do Wojtas. Tutaj jest.
Sigma Boy.
Sorry. O, jest Wojtas. 20 sekund. Kradniemy od Wojtasa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Kurde. Nie. To jest! Chciał mi coś ukraść.
Widzowie. Chciałem coś ukraść. Co on chce? O! Leru, leru. Może już
Leru leru lerule.
Chcę jeszcze jednego. Leru, leru, le to jest moje kochane dzieciaczki. Ja je kocham. Leru, leru, le. Zrobię całą bazę leru, leru, le. Patrzcie, ile leru, leru, le. Leru, leru, le. Tu jeszcze nie ma.
Toiletto focaccino.
Ale spokojnie.
Toiletto focaccino.
Jeszcze 13 minut. Nie, ja widzowie, ile to czekania. Wow, Toiletta Volcalocino. Aha. Ja chcę go zobaczyć. To jest ciekawe. No. Ej, czekaj. Złożenie przyjaciół plus 20. A. Dobra. Dobra, jeszcze przyjaciół. Dobra, biegniemy do bazy, widzowie! Widzowie! Baza! Trzeba się bazać! To jakiś bry bry patapim. To jakiś był ten. Kurde. Bombardiro krokodilo, lecimy do niego. Mój kolega to jest... Kolega jest nienormalny psychicznie. Nie! Zepsuł wszystko.
To. Uciekaj. Widzowie, 20 sekundek. 10 minut, widzowie. Ile trwa film? 12. To jeszcze 3 minutki, widzowie. Tak, bo po 15 tak robimy filmik. Uff, się nie ma ci że dzisiaj tyle nagrywamy. Ja to chyba z 20 filmów na zapas.
Chef Crabracadabra.
Dobra, widzowie. Wow! Czekajcie, patrzcie. Też. Dobra, 16. Na górę. Święta zasada, bierz co chcesz. Cavallo virtuoso.
Cavallo virtuoso.
Bierz co chcesz, cavallo virtuoso biorę. Jasne, że cavallo. Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, widzowie. Tylko żeby mnie nie
Pandaccini bananini.
trafili, żeby mnie nie trafili, żeby mnie nie trafili.
Fluri flura.
Też. Dobra, widzowie, już koniec. Narka.